Hej, hej, hej widzowie, w dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w Five Nights at Freddy's dwa Reimagined. Teraz będziemy przechodzić noc trzecią, jak dobrze pamiętam. I no. Sorry, chciałem tylko sprawdzić, e, no, e, ten... Kurde, <laughs> czekaj, <laughs> dobra, nieważne. No, no to teraz e, kontynuuj, kurde. No. Noc trzecia bodajże teraz będzie? Czy druga? Nie pamiętam już, którą przechodziliśmy. Chyba teraz... Eee, nie wiem, chyba trzecia. <laughs> Nie wiem, Tuesday. <laughs> Nie pamiętam jaki to dzień, ale to chyba trzecia, tak? Czyli trzeci dzień? Co nie?
Michael, are you there? I wasn't planning on calling you again, but it turns out Henry's not going to monitor any of my calls after your first shift.
Um, nie wiem, nie pokazuję. Ach, no nie wiem, dobra.
Yippee, right? Now I can say whatever I want.
Mm.
Think I'm dropping you a few more messages during your first.
Dobra. Um. Dobra, tutaj jak zawsze kamery sprawdzamy. Mm, nic nie widzę. Um. I co jest się? I co? Ale że już kamerę? E, siódma. Okej. Okay. Siódma, dobra jest. Coś się ruszył? Aha. Nie no, super. What the fuck? O. No dobra, no dobra. O, siema, what the fuck? No co jest? Jak, jak ona szybko idzie, no? O nie. Aha, czyli dobra, bo wtedy właśnie nie wiedziałem, w tamtej tej, nie wiedziałem, o co chodzi, nie? I Foxy mnie zabił, bo nie wiem, ten dźwięk był, nie? Aha, i po prostu trzeba teraz, wtedy trzeba go szukać na kamerze, dobra. To już wiem, skip this. Ciągle ten dźwięk jest, niepokoi mnie to. Dobra. Oj. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on?
Eee. Kurde, no nie wytrzymam, no. Ej, on coś powiedział, no. What? Jezus, nie wytrzymam. Aż. No nie no. Kurde, no ale nie mogłem go znaleźć. Gdzie, on się... Ja nie wiem, gdzie on się spawni. Czy może on... Ty właśnie, może się też spawni tutaj, wiesz, na, wiecie, na korytarzu. No właśnie, ty. O. Dobra, no to nie wiem, no zobaczymy. Najwyżej musimy chociaż jedną noc przejść, nie? Jak nie, to mnie coś walnie. Zaraz skibitis. Szybko tutaj i kon kontynuuj. Jak, jak w ogóle się podobała wam ta seria, to FNAFa, bo chyba będziemy przechodzić wszystkie noce, to, to no zostawcie lajka i suba, bo to mnie będzie motywować do dalszych, dalszych jakby, no, filmów, nagrywania filmów. No, dobra. Um, no to, no. Czyli on, ten, ten osobnik, może się też chyba tutaj pojawiać. Chyba. I wtedy trzeba na niego poświecić latarką też chyba, chyba. Ale nie wiem. Pom, pom. A w sumie napiszcie w komentarzach, co bym, co, co mam nagrywać dalej. FNAFa, Fortnite'a, może i nawet G T A pięć. Nagraj jedynkę oczywiście. Nie wiem, co jeszcze, Robloxa. Znaczy no. Jest tu gdzieś. Dobra. Jest. Dało się. Jestem zadowolony. Czy jak y, on się może tak respawnić tutaj chyba. O, nie, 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 co ja kliknąłem? Jezus, nie wytrzymam, no. No już dwa jumpscary na początku. Nie no. Nie wytrzymam. Kliknąłem zamiast W, kliknąłem S. Hmm. Kurde. Nie wytrzymam, no. Ja nie mogę. O, S.
Dobra, teraz, teraz to przejdziemy, nie? Mówię wam. No, albo jeszcze będę mógł pobrać później Marvel Rivals na Steamie. E, taka gra raczej powinniście znać. A jak nie, no to no po prostu Marvel Rivals, że te... Albo jak na przykład znacie Overwatcha, to o Overwatchu chodzi o to, że wybierasz postacie i się bijecie, nie? A Marvel Rivals chodzi o to samo, że właśnie się bijecie, tylko że są tam postacie z Marvelów. I naprawdę dużo tam ich jest. Jeszcze w to nie grałem, ale... Ale no... Coś tam, coś tam, coś tam wiem, nie? Więc no... Patrzcie. Ju, ju, już ich nie ma. Już nie ma Chiki. To... To nie, to nie jest normalne. What the fuck? Dobra. Dobra. Nie to. Teraz lepiej. O, dobra, jest tu. Mam cię. Dobra. No bo nie wiem, czy możesz na przykład tutaj respawnić. Nie wiem w sumie. Nie pamiętam. O kurde. A to to jest ta Mangle. O nie. O fuck. No dobra. Mm, czy Bonnie też zniknął? Nie? Yy, dobra, tutaj jesteś. Mam cię. Chica jest dalej tutaj. Bonnie... Fuck, bo Bonnie się jednak ruszył. A tam... Jaka kamera? Szybko sobie sprawdzimy. Kurde, jaka kamera, ty? Jaka kamera? Dobra, jak to, te, te kamery, to nawet nas tam nie interesują. Cześć. Kurde, co tak szybko idziesz? O mój Boże. What the fuck? Dwóch ich tu jest. Kolejna kamera. Foxy dalej tu jest. O, cześć, Foxy. Skibidis, tutaj jest. Dobra. No. Jaka kamera? Dobra. Mogę... Oj. No, już wiem, już wiem. To chyba była dziesiąta kamera, nie? O nie, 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 poczekajcie. Tego nie ma? Czy musi być tu? Kamera dziesiąta, tak?
Kolejna kamera. Czwarta. Ech, dobra. Która jest? Druga. Dobra, to dalej, dobra, mam. Super, super. Foxy dalej tutaj, bo widzimy jego światełko. No. Kurde. W oczach światełko Skibidis. <laughs> Nie wiem, czemu ja to mówię. <laughs> Ale dobra. O. Wiem, że tutaj jesteś. Pam. Nie złapiesz. Ej, ty. O dobra, ale i tak. Jaka to teraz kamera? Kamera druga. O. Siema. Dobra. Dobrze, że naprawiłem tą drugą, nie? Kamerę, bo by, bym zginął. Dobra, czyli muszę naprawiać tylko T T T. Nas najbardziej interesują. Ale uuu, hu, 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 dzień dobry. O, ty, ja go chyba, ja go, ja go chyba tam widziałem, co jest ty. G H. Co tu robisz ty? O, to tak, dobra, mam tutaj. <clears throat> Ton, ton. Mm. Co? Ja już mam jakieś... <laughs> Nie wiem czemu, ale słyszałem, jak balon bo mówi hi, ale to chyba moje już tutaj, wiesz. Siema. Tum, tum. O kurczę. Że jaka kamera. Dobra, lepiej, lepiej ją włączyć. To mam. Hmm. Nie to. Dobra, nie wiem co robię. O. Fox już tutaj jest. Skibidis. Mm. Muszę przejść to. Cześć. O mój Boże, ty. Mam. O. Cześć.
O. Nara, Foxy, Skibidi. O, o, jaka to kamerka. Dobra. Zaraz ją naprawię. Cześć Foxy, znaczy Bonnie. Tu. Foxy się nie rusza, to dobrze na razie. Cześć. Cześć. Wow, która to kamera? Dobra, nie te. O, dwunasta. Zaraz się naprawi. What? Pump. Wow, wow. A, czyli on tylko się pojawia na tych kamerach. Tych tutaj. Czyli on chyba się nie pojawia na ko korytarzu, tak jak to było w FNAFie dwójce. Mhm, mhm, rozumiem. M, M, H. Chyba że się później pojawia. I chyba się pojawia, tak, ale nie wiem. Jeszcze. Znaczy to też jest FNAF dwójka, tylko bardziej taka, no. Wiesz. Tu jesteś, już się niepokoiłem, nie? Już takie wielkie oczy miałem. Ej, gdzie on, ej, gdzie on? Jest! Mamy noc druga zakończona. A czyli dopiero teraz będzie trzecia. Brr. Sorry, że nie pamiętam, ale no. Mm. Tunt, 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 tunt. No dobra, chociaż tą noc przeszliśmy. Jest super. Ci powiem. E, e, e. Niam, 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 niam. Ci powiem, ci powiem, jest super. Dobra, przejdźmy jeszcze kolejną noc i chyba na kolejnej nocy już, no, kończymy filmik. Filmikosz. Toż, toż. Wednesday. A, dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Ale mnie ucho boli, o mój Boże. Od tych słuchawek. Lewe mnie boli łóżko. Łóżko? Łóżko.
Michael, you there?
Nie.
I've got a couple more things to warn you about. Hopefully they Haven't already started moving. I'm sure you've noticed Mangle. Yeah, that's what we call her. She's over by the prize corner. Now, I don't know what they were thinking with that one.
Pewnie, ale nie, już myślałem, że ktoś się ruszył, nie?
Seriously, take one look at that animatronic and tell me it wouldn't traumatize you as a kid.
Tak już pewnie, że ktoś się ruszył, ale jednak nie.
I've never seen her move during my shifts, but if she ever activates, somehow, the Freddy mask trick should work on her too.
W sumie to dobrze. Kurde, coś.
Remember, the mask works only on the newer models. As I said last night, William started fitting those older models with new parts. I think Freddy was the one he was messing with, because I heard that tune from the old diner in there today. I'm just taking a wild guess, but if William is using the newer parts, Freddy will be able to walk around too, which he was never able to before.
Mhm.
Depending on the parts William is using, he may or may not be fooled by the mask.
I tak ja nic nie...
If not, the flash beacon should still work on drawing him away.
Flash him on... Jak Freddy? Znaczy, jak Foxy? Yy... Ty tu nic... The fuck? Co się dzieje? Bo nie kumam. A dobra, what the fuck? Ej, bo... Nie, ty. Ty gdzie? <gasps> Tutaj jest. Mam cię. A ty? Zapomniałem, jak ty działasz. Nie wiem, mam założyć maskę już wtedy, czy jak to było? Ty, bo ja cię nie rozumiem. I Freddy jeszcze. Ty, no ale... Co mam zrobić? Aha, dobra. Freddy. Dobra, rozumiem. Już nie, mniej więcej. Foxy. O. O nie, jeszcze Freddy. No szybko. Dobra. Jezu, tutaj już się dzieje chaos, nie? Ale patrzcie. Ja tu już nie mogę patrzeć. What the fuck? Ej, ale... Poczekaj. Aha, bo to jest... A, fuck, bo ja przecież... Bo to przecież jest ten Freddy, ale... Withered, ten stary, wiesz. Skibidi, zapomniałem. Myślałem, że to ten jest stoi. Toy, toilet, Skibidi. <laughs> Cześć, cze-, cze-, cześć. Co tam jest? Nie wiem. Na razie się... O, Freddy, skip this, alter boy. Na razie tak dużo się nie dzieje, ci powiem. Na początku był chaos, ci powiem, ci powiem, ci powiem. Skibidi, skibidis. O! Ty, a czemu? Dobra. To Freddy był, że tak, dobra. Cześć, nara. A czemu nie mogę tutaj popatrzeć? What the fuck? What the fuck? Mhm, M H. Tum, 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 pum, pum. To się jest, aha. Okej, okej. Jest tak od razu, to, no dobra. Ale dobra, wiem, że Freddy, jak na, jak na przykład ktoś przyjdzie, a będzie Freddy, to on jeszcze długo będzie stał. Bye bye. Ale dobrze, że akurat spojrzałem, nie? O, Mangle. Czyli Mangle to działa tak samo jak reszta animatroników, tak? Tylko że ona tu wchodzi i od razu, wiesz, trzeba maseczkę. To... Najgorzej, jak będzie Freddy, Foxy i tutaj wszyscy animatronicy, nie? Przecież to wtedy przegram. Szybko idź, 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 idź. Dobra. Freddy. No ty. Bum. Dobra, mam. Angel? Dobra. Nie, nie to. Dobra, zaraz ona tu wejdzie i trzeba będzie... Dobra, w sumie teraz już. Muszę sobie coś. Dobra. Maska off. Proszę, żeby... Nie. Dobra. Wchodzisz tu? Dobra. Cześć. No. Co ty chcesz?
To będzie chyba pierwsza noc, kiedy, kiedy ten, kiedy nie m- będę musiał naprawiać kamerę. O. Czyli on, czyli do tego wtedy, oj, Freddy się tutaj pojawia, więc fajnie. Czyli dlatego wtedy mnie Foxy złapał, bo on był tutaj właśnie, a ja nie sprawdziłem. Widzisz, ale... Ale ja jestem... Mangle już tutaj. Tak, tam, dobra, dobra, mam. Opera in, in, Operation input. What the fuck? O nie, czemu ja to kliknąłem? Chciałem zobaczyć, czy, czy czemu, bo co, nie będzie się ciągle ruszał ten Toy Freddy, czy będzie ruszał? Stojak Freddy. Uj! Ty, ale ty tu, to co ty tu no robisz? Jest! Kolejna noc! Ale jestem mo mocny. Chciałem powiedzieć mądry. Znaczy, chciałem powiedzieć mocny, ale prawie powiedziałem mądry, ale jestem mocny. Let's go! Mask off. To, to, to. Więc chyba zakończymy tutaj filmik na tym kanale. A czy co? Zakończymy filmik i no. Nie wiem, kiedy będzie następny, ale kiedyś na pewno będzie. Więc no, to, to na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i suba tam na dole. Bo wiem, że na pewno nie subujesz, no chyba, że to, to nie wiem. A jak subujesz, to jesteś super mordeczka, nie? Więc no, zostaw suba i lajka, nie? Tam na dole, nie? I no, a ja się z wami żegnam. Więc do widzenia, miłego wieczoru lub miłego dnia i no, i do widzenia.